Temat i bardzo na czasie, czyli zastosowanie sztucznej inteligencji w sztukach audiowizualnych. Myślę, że specjalistą w tej dziedzinie, a z pewnością osobą, która z dobrodziejstw sztucznej inteligencji korzysta, jest nasz gość, pan Paweł Gajewski, muzyk, kompozytor i handpanista.
Dzień dobry.
Panie Pawle, od razu wyjaśnijmy to ostatnie pojęcie. Handpanista, hand, czyli ręka, tak? <laughs>
<laughs> Tak, w wolnym tłumaczeniu to jest ręczna patelnia, ale jest to najmłodszy instrument, prawdopodobnie jeden z najmłodszych. W dwa tysiące szóstym roku zbudowany i jest w kształcie takiego U F O. Jest instrumentem perkusyjnym, który wydobywa też takie kojące dźwięki, które mają przypisane konkretne tony, więc można grać na tym melodię.
Grający z talerza, można powiedzieć. Jan Jakub Kolski kiedyś zrobił taki film.
A tak można powiedzieć. <laughs> Tak można powiedzieć, tak.
A ciężko się gra na takim instrumencie?
To zależy. Myślę, że bardzo łatwo jest osiągnąć i bardzo szybko przyjemność z grania z niego, wydobywając te kojące dźwięki. Ja byłem perkusistą wcześniej, więc mi bardzo łatwo było przejść na to, więc
Tam są takie płytki, prawda, które wydobywają różne
tak. Myślę, że w ciągu, no nie wiem, godziny bylibyśmy w stanie nauczyć Państwa wydobywać te wszystkie podstawowe dźwięki. Już można by było wtedy się zacząć tym bawić, także
No tak, dla, dla pana łatwo, pan był perkusistą, pan grał w zespołach, więc te wszystkie takie y, grania na tego typu instrumentach, no nie, tak.
niuanse pan zna. Panie Pawle, ten temat wyciągnęliśmy na początek, bowiem chcemy od razu, żeby państwa zaprosić na koncerty, na których będzie można pana usłyszeć. Kiedy i gdzie?
zgadza się. Świętokrzyski Festiwal Mocy dwudziestego trzeciego o osiemnastej w tą niedzielę i między dwudziestym siódmym a trzydziestym czerwca pod Warszawą jest Festiwal Pantu, e, gdzie będzie można usłyszeć nie tylko mnie, ale w sumie śmietankę, że tak powiem, muzyków polskich e, grających na handpanach i nie tylko, e, i muzyków zagranicznych, także to już będzie taka większa impreza w Stefanowie.
To troszeczkę dalej, bo poza Lubelszczyzną, a na Lubelszczyźnie, konkretnie w Lublinie, w najbliższy czwartek w kinie C S K, czyli Centrum Spotkania Kultur przy Placu Teatralnym po sąsiedzku, ten duży budynek, żeby się państwu nie pomyliło z Centrum Kultury, czyli Centrum Spotkania Kultur. Spotkanie z panem Pawłem i prezentacja dzieła, które jest teledyskiem, ale teledyskiem, który powstał przy udziale sztucznej inteligencji. Panie Pawle, bliżej może o tej pracy.
E, tak, no tutaj przede wszystkim zespół Samaya stworzył fantastyczną muzykę i mój przyjaciel Daniel Gielza napisał fantastyczny tekst, który jest oparty o twórczość Stanisława Lema Solaris i e, słuchając tego wpadliśmy na pomysł, że ja jako, że zgłębiałem, że tak powiem, te sztuki wizualne związane z, ze sztuczną inteligencją, żeby podjąć próbę zrobienia takiego teledysku, czyli dłuższej formy filmowej z tym związanej.
Zaczyna się od oka Saurona.
<laughs> Tak, zaczyna się od oka Saurona.
<laughs> Tam widzimy. Tutaj, tutaj, tak.
Jest to na pewno bardzo fajna impresja i głęboka pod kątem intelektualnym, bo ten tekst, w który warto się wsłuchać, jest naprawdę fajny i do mnie też przemówił. Ja też jakieś swoje procesy wewnętrzne, że tak powiem, tworząc to, mogłem na to przenieść i Jest to mnóstwo pracy tak naprawdę, bo w tym momencie te narzędzia rozwijają się bardzo dynamicznie, więc w momencie, kiedy zaczynaliśmy pracę nad tym wideo, powiedzmy, były ograniczone możliwości, dwa miesiące później e, już można było zrobić dużo więcej, a dzisiaj, dosłownie wczoraj, powychodziły nowe wersje tych narzędzi do robienia obrazów wideo, więc można było to zrobić jeszcze lepiej i jeszcze lepiej. I tak jest co trzy miesiące. Natomiast no, o szczegółach tego, jak to powstawało, jeśli ktoś będzie zainteresowany technikaliami, tym procesem twórczym i warstwą tekstową czy warstwą intelektualną tego, powiedzmy, krótkiego filmu, który jest teledyskiem, no będziemy mogli porozmawiać w kinie C S K właśnie dwudziestego o dziewiętnastej.
Czwartek.
No właśnie, chciałem pytać, czy to jest jakby pierwszy eksperyment z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, czy już pan miał pewne, pana twórczość, już pan miał pewne pomysły wcześniej?
Pana twórczości.
Miałem malutkich takich eksperymentów dużo wcześniej faktycznie, gdzie mierzyłem się z tworzeniem najpierw obrazu statycznego, potem z animowaniem go, potem z montowaniem w jakieś krótkie formy. No i oczywiście w naturalny sposób dojrzałem do tego, że stwierdziłem, że jest możliwe dostarczenie czegoś jakościowego w miarę w tej dłuższej formie. Bardzo cieszę się, że spróbowaliśmy, bo na pewno dużo więcej takich rzeczy w przyszłości i dla siebie, do swojej muzyki, i do muzyki ludzi, która będzie, że tak powiem, ze mną rezonować, na pewno będę tworzył, bo jest to fantastyczne.
Ale to jest tylko narzędzie, prawda? Powiedzmy po raz kolejny, że to jest narzędzie. Tak jak w fotografii, po fotografii analogowej pojawia się fotografia cyfrowa, różnej odmiany, ludzie się tym zachłysnęli. W tej chwili każdy ma niby aparat fotograficzny, może fotografować, nagrywać filmy, ale to nie jest sztuka, ponieważ no, trzeba właśnie co mieć, panie Pawle? Jak podejść w ogóle do takiego tematu, <laughs> jak tworzenie?
Trzeba włożyć w to element ludzki jakiś, czyli jakieś swoje faktyczne emocje. Dla mnie muzyka, tekst budzi we mnie emocje, które ja chcę przenieść na, na ekran, czy to z wykorzystaniem aparatu, pędzla, czy sztucznej inteligencji w tym wypadku, to tak naprawdę nie ma znaczenia. Ważne, żeby jakby to źródło kreatywności ze środka z siebie wydobyć. I wtedy to myślę, że staje się w jakiś sposób wyjątkowe. Mam takiego znajomego ze Stanów, który pracuje jako animator przy filmach, które trafiają do Cannes i zapewniam, że on tą sztuczną inteligencję wypycha na taki poziom kreatywności, na jaki nikt z ludzi, którzy korzystają z tych samych narzędzi, nie jest w stanie wypchnąć. Po prostu ma raz duże doświadczenie, duży warsztat, dużą wiedzę po takim, powiedzmy, A S P ichniejszym i naprawdę jest niesamowicie kreatywnym człowiekiem, więc
Nie.
Chciałem się zapytać, w ogóle dopytać się z tą sztuczną inteligencją, czy w przyszłości ona będzie jakby mocniej wchodziła w te nurty muzyczne?
ja myślę, że to od osoby zależy. Mhm.
I w sztukę, prawda?
Na pewno. Na pewno i to w sposób niebezpieczny, bo już teraz są narzędzia, które potrafią wygenerować dowolny gatunek muzyczny, zaśpiewany, zagrany na pianinie pięknie po polsku i jak puszczałem to znajomym, którzy znają się na muzyce, to nie są w stanie tego odróżnić od, od normalnego utworu. Dla mnie to jest przerażające osobiście.
E,
Zatraca się gdzieś tą taką prawdziwą muzykę?
Indywidualność też. Mhm. No.
Jak pan myśli?
Czy się zatraca w kontekście internetu i telewizji? Być może tak, ale sztuczna inteligencja nie zagra koncertu. Nie, nie doświadczymy spotkania na żywo z ludźmi, którzy oglądają muzykę, słyszą ją faktycznie swoimi uszami i widzą, jak ona jest wykonywana. I to nigdy nie zniknie moim zdaniem, bo ludzie będą potrzebowali tego typu doznań.
Takie koncertowanie live, które zawsze jest innym przeżyciem, bardzo indywidualnym.
E, tak. A ten internet, on się wysyci yy, bardzo możliwe, że sztuczną inteligencją bardzo mocno, czyli influencerami, który, którzy nie istnieją, zdjęciami, które nie by zostały zrobione, muzyką, która nie została zagrana. To niestety tak, ale w tym świecie namacalnym zostaną te rzeczy fajne dla nas.
I oczywiście pojawią się kolejne problemy, już się pojawiają, w jaki sposób wartościować dokonania artystów, którzy tworzą przy użyciu sztucznej inteligencji, tych, którzy tworzą w tradycyjny sposób i pewnie tym się zajmą już związki, które chronią prawa twórców, bo to już się dzieje w przypadku filmów i scenariuszy, więc z muzyką też się dzieje podobnie.
Tak. Tak, to prawda.
Ja nie wiem, czy pan tak ma, ale z pewnością tak, jak ja słucham muzyki, to mi się jakieś takie obrazy rysują i zawsze się śmieję, że jak my oczywiście używamy w telewizji muzyki zwykle w sposób ilustracyjny wyłącznie, chociaż czasem ona też jest w sposób kreacyjny wykorzystywana i zawsze jak pan, który się zajmuje u nas muzyką, daje nam jakieś próbki muzyki, to ja mówię, nie, nie, tu jest rancho, to nie, tu western, to nie.
No tak. Mhm.
To więc myślę, że <laughs> ja, jakiś, jakiś tam mój procesor działa, jeżeli chodzi o muzykę.
To jest podobne.
Pewnie nie jest tak wspaniała jak sztuczna inteligencja, ale wszystko przed nami i ze wszystkich narzędzi możemy korzystać w umiejętny sposób.
Korzystać.
Zapraszamy na spotkanie z panem Pawłem Gajewskim. Przypominamy, najbliższy czwartek, Kino C S K, Centrum Spotkania Kultur. Znacznie ciekawsze jeszcze dyskusje mogą się tam toczyć, więc nie może tam państwa zabraknąć.
Zapraszamy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy uprzejmie.
Dziękujemy bardzo, do zobaczenia.
Miłego dnia i do zobaczenia.
A państwa zapraszamy jutro na program To Dobry Dzień.
Dziękuję, do zobaczenia.
Będzie równie ciekawie i równie wesoło już od godziny ósmej. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.